Moja najlepsza przyjaciółka mówi mi, że mój mąż mnie zdradza, żeby go sobie przywłaszczyć tylko dla siebie, ale kiedy nadchodzi moja ostateczna zemsta, czuję się tak dobrze. Nigdy nie myślałam, że będę to pisać, ale muszę to z siebie wyrzucić i może uzyskać perspektywę od obcych w internecie, bo szczerze mówiąc już nie wiem, komu ufać. Mam 32 lata i jeszcze 3 miesiące temu byłam mężatką z wiernym mężem w bardzo dużym cudzysłowie. Ten mąż, o którym mówię, nazywa się Ben, ma 34 lata, byłam z nim w małżeństwie przez 6 lat, a jeśli liczyć nasz wcześniejszy związek, to w sumie przez 8. Poznaliśmy się, gdy kończyliśmy studia, więc kiedy je skończyliśmy, zamieszkaliśmy razem i zaręczyliśmy się. Niedługo potem kupiliśmy dom na przedmieściach i aktywnie staraliśmy się o dzieci, aż moja przyjaciółka zrzuciła na mnie bombę. Moja najlepsza przyjaciółka Hanna, mająca 31 lat, jest w moim życiu od 10 lat. Była moją druhną, osobą, do której dzwoniłam, gdy byłam szczęśliwa, smutna lub po prostu znudzona. Przychodziła do naszego domu co najmniej 2 razy w tygodniu na kolację, żeby pograć w gry planszowe albo po prostu spędzić czas. Ben zawsze mówił, że jest jak siostra, której nigdy nie miał, a mnie cieszyło, że tak dobrze się dogadują. Problem w tym, że sposób, w jaki się dogadywali, bardzo różnił się od relacji między rodzeństwem. Ale cóż, nie bez powodu tak bardzo lubili serial Gra o Tron. Około 4 miesięcy temu zaczęłam zauważać zmiany w Benie, typowe rzeczy zdradzającego, kiedy wiesz, że dzieje się coś dziwnego. Od roku staraliśmy się, żebym zaszła w ciążę i było to naprawdę wiele, więc powodem mógł być stres. Pomiędzy wizytami w klinice leczenia niepłodności, napiętymi grafikami, rozczarowaniami co miesiąc, gdy się nie udawało, on też mógł być przez to zestresowany. Hanna była dobrą przyjaciółką w mojej obecności, ale za moimi plecami i odwracając się od mojego męża już nie tak bardzo. Kilka razy przyszła z winem i czekoladą, gdy byłam smutna po kolejnym negatywnym teście, słuchała, jak mówię, że Ben wydaje się odłączony emocjonalnie, a nawet zasugerowała terapię par, co uznałam za bardzo dojrzałą radę, jak na kogoś, kto nigdy nie był w małżeństwie. Najdziwniejsze było to, że Ben zaczął częściej wychodzić w weekendy z kolegami z pracy. Nigdy nie był zbyt towarzyski, więc to było coś nowego. Kiedy prosiłam, żeby mnie zabrał, albo proponowałam podwójną randkę, zawsze miał jakąś wymówkę, że to rozmowy o pracy albo w męski czas. W te wieczory Hanna zwykle przychodziła dotrzymać mi towarzystwa, przynosząc jedzenie na wynos i proponując oglądanie filmów lub wypróbowanie nowych maseczek do twarzy. Naprawdę byłam wdzięczna, że mam ją przy sobie w tym, co czułam jako złą passę w małżeństwie. Przynajmniej w te wieczory oni nie byli razem. Aż nadszedł wieczór, który zmienił wszystko. Był wtorek w lutym, a Ben wysłał mi wiadomość, że wróci późno z powodu kolacji służbowej. Hanna pojawiła się u mnie około 7 wieczorem, wyglądając bardzo poważnie, co było dla niej nietypowe, bo zwykle jest osobą radosną i energiczną, ale tego wieczoru wyglądała na zdenerwowaną. Poprosiła, żebyśmy usiadły i porozmawiały. Zaczęła od tego, jak wiele dla niej znaczy nasza przyjaźń i że od tygodni zastanawiała się, czy mi coś powiedzieć.
Wtedy powiedziała mi, że widziała Bena z inną kobietą nie raz, ale kilka razy w ostatnich miesiącach. Powiedziała, że nie wiedziała, czy powinna mi to mówić, bo nie chciała być posłańcem złych wieści, ale nie mogła już patrzeć, jak żyje w nieświadomości. Poprosiłam o szczegóły gdzie, kiedy, co dokładnie widziała. Powiedziała, że widziała ich w restauracjach w mieście, trzymających się za ręce, całujących się. Dodała, że wyglądało to na coś poważnego, nie tylko chwilowy wyskok. Kiedy zapytałam, kim jest ta kobieta, Hanna powiedziała, że jej nie zna, ale że to nie ma znaczenia, bo zdrada to zdrada, niezależnie z kim. Zapytałam, czy chociaż ma ich zdjęcie jako dowód, może bym ją znała, a przynajmniej mogłoby się to przydać przy rozwodzie, co później odkryłam, że w moim stanie nie ma znaczenia, ale nie miała nic. Nie pomyślała o tym. Następnego dnia, ponieważ Ben wrócił bardzo późno, skonfrontowałam go i początkowo zaprzeczał, ale kiedy podałam szczegóły, które opowiedziała mi Hanna, załamał się i przyznał do wszystkiego. Powiedział, że od dawna czuł się nieszczęśliwy, że nasze małżeństwo nie jest już szczęśliwe i te wszystkie rzeczy, które się mówi, żeby usprawiedliwić zdradę, kiedy jedyną wymówką jest to, że chciałeś zamoczyć swojego przyjaciela w innych wodach i nie miałeś odwagi, żeby się przyznać. Twierdził, że zaczęło się od romansu emocjonalnego, a 2 miesiące temu stało się fizyczne. Nie powiedział mi też, kim była ta kobieta, mówiąc, że to tylko pogorszyłoby sytuację dla wszystkich. Kolejne tygodnie były piekłem. Przeprowadził się do pokoju gościnnego i prawie nie rozmawialiśmy, chyba że w sprawach logistycznych. Hanna była w tym czasie niesamowita, pomogła mi znaleźć prawnika rozwodowego, przynosiła zakupy, kiedy nie miałam siły wychodzić z domu, i słuchała, kiedy w kółko powtarzałam swoją złość, smutek i zagubienie. Zdecydowaliśmy się na rozwód za porozumieniem stron w naszym stanie, ponieważ nie mieliśmy dzieci i mogliśmy dogadać się w większości kwestii podziału majątku. Nie było rozwodu z orzeczeniem o winie, więc zdrada nie miała żadnego znaczenia. Ben chciał sprzedać dom, co łamało mi serce, ale i tak nie mogłam sama spłacać kredytu hipotecznego. Cały proces zajął około 3 miesięcy od złożenia pozwu do jego finalizacji, a Hanna była wielką przyjaciółką, wszystko to w cudzysłowie. Nawet wzięła wolne w pracy, aby towarzyszyć mi na niektórych spotkaniach z prawnikiem. Grała swoją rolę w pełni ta dwulicowa, zdradziecka żmija i Judasz. Podczas całego procesu wciąż próbowałam dowiedzieć się, kim jest ta druga kobieta, ale Ben nie chciał tego zdradzić, a Hanna podawała mi opis, który nie pasował do nikogo, kogo znałam. Stałam się na tym punkcie trochę obsesyjna, szczerze chciałam wiedzieć, czy to ktoś, kogo znam, ktoś z jego pracy, ktoś, kogo może już wcześniej podejrzewałam. Rozwód został sfinalizowany w piątek na początku maja i pamiętam tę datę doskonale, bo było to surrealistyczne wyjść z tego sądu oficjalnie jako singielka po 8 latach z Benem. Hanna odebrała mnie potem i zabrała na to, co nazwała babskim lunchem, aby uczcić to, że uwolniłam się od niewiernego mężczyzny. Cały czas mówiła o tym, że teraz jestem wolna, żeby zacząć od nowa, poznać kogoś zupełnie innego niż Ben i że powinnam patrzeć na to jako na coś pozytywnego.
Wiedząc to, co wiem teraz, pewnie zadławiłabym ją jedzeniem przy pierwszej wzmiance o Benie. Ale jak powiedziałam, świetnie grała swoją rolę i nie wyglądało na to, żeby oddalała się ode mnie w tym samym czasie, co Ben, co powinno uruchomić wszystkie syreny alarmowe. W ten weekend postanowiłam na jakiś czas zrezygnować z mediów społecznościowych, potrzebowałam oczyścić głowę z tych wszystkich spraw i nie chciałam, żeby cokolwiek przypominało mi o moim małżeństwie, o Benie czy o czymkolwiek z tym związanego. Pomyślałam, że cyfrowy detoks dobrze zrobi mojemu zdrowiu psychicznemu, nawet gdyby to wszystko się nie działo. Hanna w pełni poparła tę decyzję, mówiąc, że to dojrzałe i zdrowe podejście bezczelna. Byłam więc całkowicie offline przez około tydzień. Kiedy w końcu wróciłam na Facebooka i Instagrama w następny weekend, w jednej chwili miałam odpowiedź na wszystkie swoje wątpliwości. Oto był Ben, znany także jako Nie potrafię trzymać swojego węża z dala od jakiegokolwiek zgniłego stawu, razem z Hanna, znaną także jako niewierna przyjaciółka od stojącej wody, oboje prezentujący pierścionek i uśmiechający się jak idioci. Post pochodził z soboty, tuż po finalizacji naszego rozwodu dosłownie następnego dnia. Co za szczęście, że sfinalizowałam rozwód w piątek, zostawiając im sobotę na to, aby mogli zrobić swoje ogłoszenie tak, jestem ironiczna. Podpis pod zdjęciem mówił, że są bardzo podekscytowani możliwością dzielenia się swoją miłością ze światem i dziękują wszystkim za wsparcie w tym okresie przejściowym. Zaczęłam przewijać komentarze, czując, że zaraz zwymiotuję. Ludzie im gratulowali, mówili, jak pięknie razem wyglądają, że widać miłość w ich oczach. Ale najgorsze było czytanie komentarzy od wspólnych znajomych, którzy pisali rzeczy w stylu kto wspaniale, że wszyscy radzicie sobie z tym dojrzale i miło, że nie ma dramatu, skoro wszyscy się zgadzacie. Wtedy zobaczyłam komentarz mamy Bene, który sprawił, że wszystko stało się jasne. Napisała coś w rodzaju: jestem taka szczęśliwa, że wreszcie możecie być otwarci w swojej relacji. Jestem bardzo wdzięczna, że Oup była tak wyrozumiała i dała wam swoje błogosławieństwo. To dowód jej wielkiej klasy jako osoby. Miałam wrażenie, że tracę rozum. Przeglądałam dalej kolejne posty i było tam wiele odniesień do tego, że rzekomo wiedziałam o ich związku i go wspierałam, że w rzeczywistości mieliśmy otwarty związek, a kiedy oni się zakochali, a ja straciłam uczucia do Bene, dałam im swoje błogosławieństwo, aby mogli iść dalej z tą miłością. Tego dnia Hanna opublikowała coś w swoich relacjach na Instagramie, co przegapiłam podczas mojej przerwy od mediów społecznościowych. Pisała, jak bardzo jest wdzięczna dojrzałym przyjaciołom, którzy rozumieją, że miłość jest skomplikowana. Natychmiast zadzwoniłam do Hanna, ale od razu przekierowało mnie na pocztę głosową. Dzwoniłam raz po raz to samo. Zamierzałam z nią porozmawiać i to nie miała być miła rozmowa. Dlatego ton mojej wiadomości, w której napisałam, żeby natychmiast do mnie zadzwoniła, aby mi to wyjaśnić, albo że pójdę do jej mieszkania i wyjaśni mi to twarzą w twarz, chociaż prawdopodobnie skończyłaby z mniejszą ilością włosów niż ma teraz. Nie odpowiedziała, a ja nie lubię kłamać, więc poszłam do jej mieszkania, ale nie było jej tam albo przynajmniej nie otworzyła drzwi.
W końcu tego wieczoru dostałam od niej wiadomość. Była długa i w skrócie mówiła, że przykro jej, że dowiedziałam się o tym przez media społecznościowe, ale ona i Ben uznali, że nadszedł czas, aby być szczerymi. Napisała, że nigdy nie chciała mnie zranić, mówiąc, kim jest ta druga osoba, że chciała poczekać, aż przeboleje Benę, aż rozwód będzie zakończony. Twierdziła, że myślała, iż będę szczęśliwa z ich powodu, bo podczas rozwodu powiedziałam, że chcę, żeby Ben był szczęśliwy i że nasze małżeństwo było błędem dla nas obojga. Ale to nie było dokładnie to, co powiedziałam. Powiedziałam, że Ben może umrzeć i że mam nadzieję, iż będzie szczęśliwy w piekle, a nasze małżeństwo było błędem, bo on uprawiał seks z brudną suką. Chyba bycie brudną suką oznacza też zatkanie uszu i słyszenie czegoś innego. Wiadomość kontynuowała, że ma nadzieję, iż mogę to zrozumieć i że zbyt ceni naszą przyjaźń, aby ją stracić przez to. Napisała, że Ben był nieszczęśliwy w naszym małżeństwie, a ona tylko próbowała pomóc mi to dostrzec, abym również mogła być wolna i znaleźć prawdziwą miłość. Miała czelność przedstawić swój związek jako swego rodzaju przysługę wobec mnie. Trzęsłam się ze złości, ale najgorsze było to, że w jakiś sposób przekonała ludzi, iż wiedziałam o ich związku i dałam im swoje błogosławieństwo. Więc zrobiłam to, co musiałam, napisałam długi post, w którym opowiedziałam prawdę. I to wcale nie było ładne, biorąc pod uwagę, że powiedziałam, iż Hanna udawała moją przyjaciółkę i opowiedziała mi o zdradzie, żebym się rozwiodła, a oni mogli być razem. Bo to dało mi czas do myślenia. Ben wcale nie zamierzał prosić mnie o rozwód i żenić się z nią, co byłoby logiczne, prawda? Moja przyjaciółka, pani Kapke, powiedziała mi to, żebym zrobiła brudną robotę, której jej kochanek nie mógł wykonać i żeby mieć go tylko dla siebie. Opublikowałam to kilka godzin temu i już miałam pewne reakcje, ale czekając w nerwach, postanowiłam napisać tutaj i zadać ważne pytanie, jeśli hipotetycznie, i nie chcę, żeby FBI potraktowało to jako prawdziwe zagrożenie, musiałbyś zabić dwie prawie osoby i ukryć je tak, żeby panowie z FBI ich nie znaleźli, jaki byłby twój plan działania? Pamiętaj, że to tylko zabawa, mrugnięcie okiem. Aktualizacja pierwsza. Moja siostra przyszła przynieść mi coś i wspomniała, jak bardzo jest dumna z tego, jak poradziłam sobie z całą sytuacją z Hanna i Benem. Moja siostra nie jest osobą, która dużo korzysta z mediów społecznościowych i najwyraźniej nikt jej nie powiedział o poście, który wczoraj opublikowałam. Chyba coś w mojej twarzy mnie zdradziło, bo musiałam wyglądać, jakbym miała dym wychodzić z uszu. Cóż, ona dostała tę samą wersję historii stąd, z Reddita, ale bez cenzury. W tej wersji nie wiem jak, ale znalazłam 20 różnych określeń na Hanna, jako dziewczynę, która powiedzmy, sypia z ludźmi lub rzeczami, jak mój były, za pieniądze albo narkotyki, policzyłyśmy je wszystkie. Moja siostra była absolutnie przerażona tym, co jej powiedziałam, nie przez te 20 wersji.
Ciągle powtarzała, czekaj, co, i kazała mi powtarzać fragmenty historii, bo nie mogła w to uwierzyć. Powiedziała mi, że Hanna i Ben opowiedzieli wszystkim, że troje z nas usiadło razem kilka miesięcy temu i uznaliśmy, że Ben i ja nie jesteśmy dla siebie, że Hanna i Ben mieli do siebie wzajemne uczucia i że przy naszym otwartym małżeństwie posmakowali tej relacji, aby potem w pełni ją eksplorować po rozwodzie. Jedyna eksploracja, jaką byłam skłonna zaakceptować, to moja stopa w ich tyłkach. Moja siostra chciała natychmiast zadzwonić do innych krewnych i przyjaciół, żeby wyjaśnić sprawę, ale powiedziałam jej, że już jest za późno, bo prawdopodobnie już o tym wiedzą. Dostałam już kilka wiadomości, choć jeszcze nie za dużo. Odebrałam telefon od mojej kuzynki, która mieszka po drugiej stronie kraju, ale taka wiadomość dociera w każdy zakątek rodziny. Dzwoniła, bo widziała mój post, ale miała mi też coś do powiedzenia. Okazało się, że Hanna już dzwoni lub wysyła wiadomości do ludzi, żeby złagodzić skutki mojego posta. Moja kuzynka jest jedną z tych, które dostały takie wiadomości. Hanna powiedziała jej, że może teraz żałuję i jestem trochę zazdrosna, dlatego mówię te wszystkie rzeczy, kiedy w rzeczywistości zawsze się zgadzałam. Cóż, moja kuzynka jej nie wierzy i ma moje wiadomości z dawnej rozmowy, kiedy zapytała mnie, co sądzę o otwartych związkach i tym podobnych sprawach, bo jej przyjaciółka to próbowała, odpowiedziałam wtedy szczerze, że uważam to za fatalny pomysł. Tak więc ona też zamierza teraz opublikować post z niektórymi z tych wiadomości, plus o tym, co zrobiła Hanna, a prawdopodobnie ja też napiszę kolejny, oznaczając moją kuzynkę i dodając kilka rzeczy, które mogłam pominąć w pierwszym, ale nie te 20 wariantów wyzwisk dla Hanna, bo post mógłby długo nie przetrwać. Zaktualizuję ponownie po opublikowaniu czegoś publicznie, życzcie mi powodzenia. Edycja. Ludzie myślą, że jestem zła tylko na Hanna i że wybaczyłam Benowi albo coś w tym stylu. Nie, również mieliśmy konkurs na wyzwiska dla Bene, ale w jego przypadku jest to o wiele prostsze, bo nazwanie go robakiem, idiotą i tym podobnymi nie jest tak imponujące, jak wymyślanie wariacji na sukę. Aktualizacja druga. Cóż, opublikowałam drugi post, było intensywnie, a odpowiedzi były jeszcze lepsze. Zachowałam to proste i ostre, po prostu powiedziałam, że nigdy nie dałam swojego błogosławieństwa pracownicy miesiąca z domu uciech w Amsterdamie i że zarówno ona, jak i komar mojego byłego męża, bo lubi brudną wodę, nigdy nie dostali mojego błogosławieństwa. Jak na razie posty wydają się całkiem legalne dla platform i w godzinę miałam już dziesiątki komentarzy i wiadomości. Większość ludzi była zaskoczona i wspierała mnie, mówiąc, że zawsze wydawało im się to wszystko dziwne, ale wierzyli w słowa Hanna i Bene. Wielu wspólnych znajomych przeprosiło, że nie zwracali na mnie większej uwagi podczas rozwodu. Jasne staje się, że Hanna przeprowadziła całą kampanię PR-ową. Aby kontrolować narrację o moim rozwodzie, skontaktowała się z dziesiątkami osób z mojego otoczenia, by z góry zdyskredytować wszystko, co mogłabym powiedzieć, co przeczyłoby jej wersji. Poziom planowania i manipulacji jest szczerze imponujący.
Najwyraźniej Ben wysłał mi mój post, bo wczoraj wieczorem przysłał mi długą wiadomość, w której twierdził, że myślał, iż rozumiem, że nasze małżeństwo już się skończyło i że jego związek z Hanna tylko pomógł to wyjaśnić. Powiedział, że chronili moje uczucia, nie ujawniając publicznie swojego związku aż do zakończenia rozwodu i chronili mnie przed tym, bym nie była postrzegana jako zdradzona żona. Zuchwałość tej wiadomości rozśmieszyła mnie na głos. Próbował przedstawić miesiące kłamstw i oszustw jako swego rodzaju przysługę wobec mnie. Dodał, że jeśli naprawdę zależy mi na tym, aby iść dalej i pozwoliłabym wszystkim skupić się na przyszłości zamiast na przeszłości. Ale tu robi się ciekawie. Godzinę po wiadomości od Bene dostałam telefon od jego siostry Kati. Zawsze dobrze się dogadywałyśmy i była jedną z osób, które opublikowały gratulacje, jak dojrzale wszyscy poradziliśmy sobie z sytuacją. Kati powiedziała, że widziała mój post na Facebooku i chciała porozmawiać. Powiedziała, że Ben zabrał Hannę na rodzinną kolację wigilijną w grudniu, 2 miesiące zanim Hanna przyszła powiedzieć mi o romansie. Kati uznała za dziwne, że Ben przyprowadził Hanna beze mnie, ale on powiedział rodzinie, że jestem chora, a Hanna przyszła tylko jako przyjaciółka, bo nie miała gdzie spędzić świąt. To akurat prawda, byłam chora. Więc Ben i Hanna zasadniczo udawali parę przed jego rodziną, podczas gdy ja siedziałam chora w domu. Zdrada nie przestaje się pogłębiać, im więcej się dowiaduję. Kati powiedziała też, że matka Bene czuła się nieswojo z tym, jak szybko przeszedł do poważnego związku z Hanna po rozwodzie. Wspomniała Kati, że to podejrzane, iż Ben był gotów na coś tak poważnego tak krótko po zakończeniu ośmioletniego małżeństwa. Ale Ben zapewnił rodzinę, że on i Hanna rozmawiali o swoich uczuciach ze mną i że wspieram ich związek, więc jeśli jego była żona jest z tym okej, to rodzina też powinna być. Kati przeprosiła, że nie skontaktowała się ze mną bezpośrednio, żeby dowiedzieć się, jak naprawdę się czuję. Powiedziała, że rodzina dostała wersję, według której wolałam mieć przestrzeń, kolejna kłamliwa narracja mająca mnie odizolować i kontrolować sytuację. Najbardziej szokujące było to, co Kati powiedziała o zaręczynach, że Ben od tygodni planował oświadczyny Hanna, zanim nasz rozwód był ostateczny. Najwyraźniej szukał pierścionków w kwietniu i poprosił swoją rodzinę o obrączkę ślubną babci, żeby przerobić ją na pierścionek zaręczynowy dla Hanna. Więc kiedy ja siedziałam w biurze adwokata, dzieląc nasz majątek, Ben dosłownie planował swój następny ślub. Ale to nie koniec historii. Po tym, jak mój post na Facebooku wybuchł, Hanna najwyraźniej wpadła w panikę. Kati powiedziała, że Hanna gorączkowo dzwoniła do członków rodziny Bene, żeby prowadzić działania ratunkowe, nalegając, że przechodzę jakiś kryzys i że nic z tego, co mówię, nie należy wierzyć. Ale z tymi postami nie ma już sposobu, by kogokolwiek przekonać, że nie jest mniej niż brudną kochanką mojego najbrudniejszego byłego męża.
Dziś rano dostałam wiadomość, która szczerze mnie zaskoczyła, była od byłej dziewczyny Bene z czasów studiów, którą widziałam tylko kilka razy przez te wszystkie lata. Powiedziała, że widziała dramat w mediach społecznościowych i poczuła, że powinna mi coś powiedzieć. Opowiedziała, że Ben również ją zdradził, a kiedy się rozstali, nie był długo singlem i szybko zaczął pokazywać się z inną dziewczyną. Czuję się, jakbym żyła w The Truman Show czy czymś podobnym. Zakończenie mojego małżeństwa było najwyraźniej wyreżyserowane, a ja byłam jedyną, która nie wiedziała, że gram w tym rolę. Nie wiem nawet, jak przetworzyć te informacje, jestem wściekła, ale też pod wrażeniem, jak wyrafinowana była ich manipulacja. Mieli plany awaryjne na swoje plany awaryjne. Jutro spotkam się z Katy i byłą dziewczyną Bene, żeby napić się kawy. Katy chce osobiście przeprosić za rolę swojej rodziny w umożliwieniu tego wszystkiego, a była Bene chce dać mi więcej szczegółów o jego schemacie zachowań. Nigdy nie myślałam, że moje życie zamieni się w coś w rodzaju historii detektywistycznej, ale oto jesteśmy. Zaktualizuję, gdy będę wiedziała więcej. Ta królicza nora wciąż się pogłębia. Aktualizacja trzecia. Po rozmowie z Katy i poznaniu byłej dziewczyny Bene, Miguel, która potwierdziła, że lubił mieć już przygotowane drugie łóżko na wypadek, gdyby musiał przeskoczyć, zdałam sobie sprawę, że przynajmniej muszę spróbować ostrzec Hanna nie dlatego, że jestem jej coś winna, ale bo chciałam się teraz z niej nabijać, że ją zdradzą. Przepraszam, jestem niecierpliwa i nie chciałam czekać, aż to się stanie i zanim powiesz nie, bo jeśli ją ostrzeżesz, to go zostawi i nic się jej nie stanie, spokojnie, ta naiwna myśli, że to prawdziwa miłość i że z nią wszystko będzie w kolorach tęczy. Teraz służy mi to do tego, żeby powiedzieć jej, a nie mówiłam, śmiejąc się jej w twarz z siłą stu słońc. Więc wczoraj rano wysłałam do Hanna SMS-a, prosząc, żebyśmy porozmawiały. Zachowałam to proste, napisałam, że mam informacje o Benie, które powinna znać, zanim planowanie ich ślubu posunie się za daleko. To była moja przynęta. Zajęło jej to kilka godzin, ale w końcu zgodziła się spotkać w neutralnym miejscu z wieloma świadkami w Starbucksie w centrum, gdzie zwykle spotykałyśmy się na kawę, kiedy jeszcze byłyśmy przyjaciółkami. Wejście do tej kawiarni było surrealistyczne. 3 miesiące wcześniej rozmawiałyśmy tam jak przyjaciółki. Hanna wyglądała na skrępowaną, gdy przyszłam, ale była. Przeszłam od razu do sedna i opowiedziałam jej o mojej rozmowie o Miguel i o tym, jak Ben użył dokładnie tej samej strategii wobec swojej dziewczyny z czasów studiów, jakiej użył wobec mnie. Wyjaśniłam, że w obu wcześniejszych przypadkach Ben rekrutował wspólną znajomą, aby popchnęła swoją aktualną partnerkę do rozstania, a następnie był przez krótki czas z tą znajomą, zanim przeszedł do swojego prawdziwego następnego celu. Powiedziałam jej, że nie jest jego wielką historią miłosną, lecz po prostu ostatnią w szeregu kobiet, które wykorzystał do ułatwienia sobie przejścia. Pokazałam jej nawet niektóre szczegóły, które Miguel mi przekazała, o tym, jak Ben manipulował swoją przyjaciółką dokładnie tak samo, jak manipulował Hanna. Hanna wysłuchała wszystkiego, co opowiedziałam, ale widziałam, jak staje się coraz bardziej defensywna w miarę, jak mówiłam.
Kiedy skończyłam, milczała przez chwilę, a potem powiedziała, że to, co opisuje, wcale nie przypomina jej związku z Benem. Zapewniła, że ich więź jest prawdziwa i że Ben powiedział jej, iż nigdy wcześniej tego nie czuł do nikogo. Zaśmiałam się, bo sama kiedyś to usłyszałam i jak idiotka, w to uwierzyłam. Chciałam jej to powiedzieć, ale nie było sensu, była przekonana. Na dodatek pogorszyła sprawę, mówiąc, że wyraźnie wciąż jestem urażona rozwodem i próbuję sabotować jej szczęście, bo nie mogę znieść widoku go z inną osobą. Nawet powiedziała, że nie dziwi jej, iż wymyślam historię o przeszłości Bene, bo według niego nigdy nie potrafiłam wziąć odpowiedzialności za to, dlaczego nasze małżeństwo się rozpadło. Twierdziła, że Ben powiedział jej, iż byłam emocjonalnie zdystansowana i mało wspierająca przez lata, a ona sama widziała, jak sprawiałam, że czuł się niedoceniany i niekochany. Rozmowa szybko się zaostrzyła. Hanna powiedziała, że nawet jeśli Ben miał taki schemat w przeszłości, ludzie się zmieniają, a ich związek jest inny, bo zbudowany na prawdziwej podstawie przyjaźni i zrozumienia. Powiedziała, że jestem po prostu zazdrosna, iż Ben znalazł prawdziwe szczęście z kimś, kto go wspiera i docenia. Kiedy zwróciłam uwagę, że dosłownie pomogła Benowi mnie zdradzić, a potem przez miesiące mnie okłamywała, powiedziała, że w rzeczywistości próbowała pomóc nam obojgu zobaczyć, że nasze małżeństwo już się skończyło. Hanna zapewniła, że oszczędziła mi lat nieszczęśliwego związku i że powinnam jej podziękować zamiast próbować zniszczyć jej zaręczyny. Kroplą, która przelała czarę goryczy, było to, gdy powiedziała, że Ben przewidział, iż mogę spróbować czegoś takiego, że mam tendencję do obwiniania innych za swoje problemy i że być może będę próbowała nastawiać ludzi przeciwko nim z zemsty. Stwierdziła, że jest rozczarowana, bo pokazuje, że miał rację. W tym momencie zdałam sobie sprawę, że ta głupia wpadnie prosto w pułapkę. Kiedy wstałam, by wyjść, Hanna powiedziała coś, co naprawdę zapadło mi w pamięć, że może gdybym była lepszą żoną, Ben nie musiałby szukać wsparcia emocjonalnego gdzie indziej, że nie zamierza przepraszać za to, że była przy nim, gdy jego małżeństwo się rozpadało i że nie pozwoli, aby moja mściwość zniszczyła najlepszą rzecz, jaka jej się w życiu przydarzyła. Mam to wyryte w głowie, ale też zapisałam to na kartce i w telefonie, na wypadek, gdyby w przyszłości trzeba było jej to przypomnieć. Prawda jest taka, że Hanna dobrowolnie wzięła udział w niszczeniu mojego małżeństwa, więc nie będę miała wyrzutów sumienia, kiedy nadejdzie moja zemsta. Siedziała w moim salonie i pocieszała mnie, podczas gdy spała z moim mężem, pomagała mi zatrudnić adwokata rozwodowego, planując jednocześnie ślub z moim byłym mężem. Miesiącami kłamała mi prosto w twarz, budując związek z mężczyzną, którego pomagała mi zostawić. Nawet jeśli Ben zrobi Hanna dokładnie to, co zrobił mnie czy Miguel, nie będę jej żałować, wybrała zdradę naszej przyjaźni i udział w manipulacjach Bene. Jeśli spotkają to samo, co mnie spotkało z jej ręki, będę się śmiała jak nigdy dotąd, będę memem z Tomem Cruise'em. Katy powiedziała mi też, że zdecydowała się nie konfrontować Bene bezpośrednio z jego schematem po tym, jak zobaczyła, jak Hanna reaguje naprawdę, zrozumiała, że ludzie zdeterminowani, by wierzyć w kłamstwa, zawsze znajdą sposób, by odrzucić dowody, które przeczą temu, w co chcą wierzyć.
Zamiast tego po prostu będzie trzymać się z dala od Bene, podobnie jak jej rodzice. Z tego co wiem, ślub nadal ma się odbyć, ale tu być może byłam złośliwa, moje posty i post mojej kuzynki sprawią, że ten ślub będzie bardzo skromny. Podobno niewiele osób chce świętować związek oparty na zdradzie. Pierwsza zemsta zakończona. Aktualizacja czwarta. Zawsze odpowiadałam na komentarze o ślubie tak samo, nie wiem zbyt wiele, widziałam tylko kilka zdjęć i nie znałam żadnych gości, którzy mogliby mi coś powiedzieć. Sądząc po zdjęciach i posępnych minach, wyglądało to bardziej na pogrzeb niż ślub, co moim zdaniem jest logiczne, bo śluby są po to, by świętować miłość, a nie brak oporu przed spaniem z żoną przyjaciela i mężem przyjaciółki, ale to tylko ja, inni może uważają to za normalne. Nie miałam więc o czym pisać przez ten czas. Ślub odbył się prawie rok temu i wszystko było spokojne, żyłyśmy swoim życiem aż do nieuniknionego. Moja była przyjaciółka Hanna zadzwoniła. Wiedziałam, że ten dzień nadejdzie, ale nie byłam przygotowana. Odebrałam halo, a ona płakała i zaczęła opowiadać, co się stało, że odkryła, iż Ben jest z inną dziewczyną, że wyrzuciła go z domu, a on wyprowadził się do jej mieszkania. W tym czasie ja gorączkowo szukałam kartki z notatką, niestety zmieniłam telefon 4 miesiące temu i już jej tam nie miałam. Kiedy w końcu ją znalazłam, przerwałam jej i powiedziałam coś, co jak myślałam mogłoby jej pomóc. To właśnie napisałam w wiadomości do siebie z przyszłości, czyli teraz, gdybyś była lepszą żoną dla Bene, nie szukałby wsparcia emocjonalnego u innej ładacznicy jak ty. Nie będę teraz przy tobie, gdy twoje małżeństwo się rozpada i nie pozwolę, by twoje łzy przerwały mój dzień twoimi i jego głupotami. To najlepsza rzecz, jaka mi się w życiu przydarzyła, patrzeć, jak cierpisz i cieszę się z tego. Kropka. Potem wydałam najdłuższy śmiech, jaki możesz sobie wyobrazić, może trochę przesadziłam i się rozłączyłam. Boże, to było dobre, choć nie tak dobre, jak to, czego dowiedziałam się później, choć może te dwie rzeczy się na siebie nałożyły. Ben nie mógł zostać długo u nowej dziewczyny, bo ta dziewczyna miała chłopaka, który był na misji i wrócił wcześniej, żeby zobaczyć swoją partnerkę, która miała w łóżku Benę. Nie wiem, czy złapał ich w trakcie, ale musiał zobaczyć, że jakiś mężczyzna mieszka w jego mieszkaniu. Powiedziała mi o tym Katy, która dodała, że Ben szybko się stamtąd wyniósł, a raczej wypadł z pierwszego piętra bloku, bo tak zdecydował ten chłopak, że powinien odejść. Niestety Ben doznał tylko kilku zadrapań, ale nie zamierza wnosić oskarżeń przeciwko chłopakowi. Za to chciał zamieszkać u Katy lub rodziców, a ci powiedzieli i nie. Myślę, że powinien spróbować przeprosić Hanna, ta głupia pewnie przyjęłaby go z powrotem. Nie dowiem się tego, bo mam ich zablokowanych. Kolejna mała satysfakcja po tym, jak moja była genialna przyjaciółka uznała, że skoro jej nie zablokowałam, to wciąż jest jakaś szansa na kontakt. Ależ naiwna. Teraz kończę też tę historię tym wpisem, bo jeśli o mnie chodzi, dostałam to, czego chciałam, chyba że wszyscy oni złapią teraz jakąś chorobę weneryczną, trudno będzie mnie skłonić do kolejnej publikacji.